Cześć kochani, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Słuchajcie, dziś e, bardzo niesamowita rzecz, bo dziś pokażę Wam coś, co na co dzień nie widzi światła dziennego. E, jest to kolekcja moderatora od nas z grupy i mojego przyjaciela Roberta Wójcika. I chodźcie, ja zapraszam Was do środka, do niego, do domu i pokażę Wam jego całą niesamowitą kolekcję. Chodźcie ze mną. No jeszcze pół piętra i będziemy dzwonić i zobaczymy, co tam słychać u Roberta.
Ready? Go!
Ja gościnnie u Robercika, wam go tutaj pokażę z boku.
Witam.
Cześć Robcio. E, ja się przebrałem, Robcio się przebrał, jesteśmy gotowi, a ja chciałem wam pokazać e, naprawdę niesamowitą kolekcję tokenów. Także spójrzcie, jak to wygląda. Sobie trochę wstanę. Spójrzcie, to są e, wszystkie tokeny, które Robert znalazł na tym polu, e, na tej łące w zasadzie. Spójrzcie, przepiękne naprawdę tokeny. Dla mnie bomba. Ja wiem, że żona Roberta nie czuje tego, co my czujemy. Siedzi obok, ale nie będę wam pokazywał. Wy jak tego macie tutaj ładne tokeniki, którymi możecie się poenjoyować time. Słuchajcie, ja wam nie chcę nic mówić, ale tylko spójrzcie na lewą stronę na szybko i na prawą stronę, bo tam Robert przygotował już następną porcję. E, tokeniki chowamy, a lecimy dalej. No to lecimy, kochani, dalej z tematem, bo tym razem Robert przygotował dla nas sreberka, czyli coś, co większość z nas tak naprawdę lubi. Spójrzcie, od koloru do wyboru całe mnóstwo srebrnych monet. Robert, zauważyłem jedno, że ty masz bardzo mało tych florinów, co nie? Masz strasznie dużo małych sreberek.
Tak, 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 tak.
Małe sreberka są piękne. <laughs> Spójrzcie, bullheady tutaj widzę. Nie będę wam palcem pokazywał, bo to ponoć nieładnie. No ale mnóstwo George'y małych srebrnych widzę. Gdzieś tu masz wiki?
Są tu gdzieś, no. Tu są wiki.
O, tu są srebrne wi...
Tu jest stara Wiktoria.
No, srebrne wikusie, stara wika. Tą wiki chyba znalazłeś przy mnie, co?
Tak, tak, Łukasza, tak.
Tak, u Łukasza. No i gdzieś tu jeszcze mówiłeś, a tu są małe ćwiarteczki hamerka.
Mhm, tu jest cały jeden.
Tu jest jeden cały, tak? A pokaż tego Rzyma. Schowałeś go już głęboko?
Słuchajcie, bo tak na marginesie jakby... Ojej, oj, ale ci zadanie dałem. Sorry, Ro- Sorry, Robert.
No.
<laughs>
Dałeś mi, dałeś.
O, chciałem wam pokazać Rzyma. Wiecie co? Dasz radę go otworzyć? No, jakbyś mógł. Mogę go wy- wyrzucić? Chodź tu, Rzymek. O, Robcio, ktoś tam ten. Słuchajcie, yy, potrzebna nam jest identyfikacja tego, tej monetki. Oj, poczekajcie, ja ją sobie dobrze wysteruję. Sekunda. O, tutaj będzie leżała. Obrócimy ją na bok jeszcze. Słuchajcie, potrzebna jest identyfikacja tej monety. Bardzo bym prosił. Ja jestem pewien, że to jest Rzym. Spójrzcie, bardzo ładnie naprawdę widać. No na drugiej stronie jest niestety destrukt. Jeżeli ktoś jest w stanie tylko i wyłącznie po przedniej stronie nam pomóc, bylibyśmy bardzo wdzięczni. A teraz spójrzmy jeszcze chwileczkę na tą przepiękną ilość sreberka, bo Robert zdradził, że szykuje coś ekstra. Także ja za chwilę wracam z czymś ekstra. No ale kochani, jest jedna rzecz, którą tak naprawdę chciałem wam dzisiaj pokazać. To jest krówka. Krówka, która daje mi energię, której moc normalnie jest nie do okiełznania. Krówka idzie do kieszeni, ja ją zję. Zjem na pewno. A wam chciałem pokazać przepiękną kolekcję z pierwszej, z drugiej wojny, a nawet i ze Stanów Zjednoczonych. Kolekcję badży wojskowych Roberta. Także spójrzcie, co my tutaj mamy. Ładny, ładną koronkę, jest gorejący granat, jest raf, jest znowu gorejący granat, jest jakaś wpinka ładna. No i jest kilka innych badży. Przepiękne, naprawdę przepiękne. Dla mnie klasa, klasa. Ja uwielbiam takie coś i wiem, że wielu z Was też lubi militarkę, także to nie koniec, lecimy dalej. No to kochani, teraz na <laughs> srebrną część tej ciemnej strony zapraszam Was bezpośrednio u Roberta. Także spójrzcie tu, większość z tego to jest sreberko, czyste srebro, ale też są z różnego innego materiału, widzę przypinki, jakieś takie malutkie blaszki, no tak zwana biżuteria. Spójrzcie, uzbierało się trochę tego. O, jakiś tutaj kamień Nilu. Błękitny kamień Nilu. <laughs> Spoko, są kolejne srebrne łańcuszki, no i mnóstwo małych, fajnych zapinek, które są naprawdę, naprawdę przepiękne. Fajne, fajne. No to Robcio, możesz zawijać sprzęt i czekamy na tą lepszą stronę.
No to witam ponownie, słuchajcie, bo Robert dalej zaczął wyciągać z tego, z tego swojego, spójrzcie, ma taki boksik. Oprócz tego żona mi jego pokazała jeszcze kilka innych miejsc, gdzie kupę takich boksików leży. Także standardowy detektorysta zapchany znajdkami z każdej strony. Żona uśmiechnięta, widzę teraz bezpośrednio uśmiech na twarzy. Także spójrzcie, są e, srebrne takie ładne zawieszki jakieś herbowe. Dwie te tutaj.
Do, do dewizek do zegarka.
Do dewizek do zegarka. A, to dewizówki są, o widzisz.
Tak, ozdobki, ozdobki takie do dewiz.
I teraz tutaj jest kolejna, tylko że ta już ma element złoty w sobie, także ma próbę naprawdę fantastyczne rzeczy. Ale ja was ciągnę tutaj w prawo, powoli, powoli w prawo. O! I tutaj chciałbym, żebyśmy się na chwileczkę zatrzymali, bo jest na czym tak naprawdę zawiesić oko. Wszystkie pierścienie i rzeczy oczywiście Robert znalazł tam, gdzie poszukiwał, a wy spójrzcie. Robert, możesz mówić, co to jest?
Srebrny pierścień, ale nie pamiętam, to jest jakiś patron.
Patron Angoli, tak?
Patron Angoli, tak, dokładnie.
Coś w tym stylu. No, pierścień naprawdę fajny.
Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale...
Tutaj jest e, jakiś pakistański albo turecki pierścień. Bardzo fajny też. Ktoś go próbował nawet metodą e, domową gdzieś tutaj, kurde, lutować, czy coś robić, nie wiem. Fajny, odkładamy. Tu, Robert, co to jest?
Obrączka.
Złota?
Tak, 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 złoto, złoto.
Złota obrączka, spójrzcie, z takimi ładnymi wzorkami. Bardzo fajna, naprawdę. No i co my tutaj dalej mamy? Tutaj kolejny pierścionek. Ja już wam nie będę o kolejnym opowiadał.
To jest taka ciekawostka, bo on ma próbę srebra, a wygląda, jakby był pozłacany, nie? Także...
No, także widzicie, dziwna sprawa, ale bardzo fajny. Bardzo, bardzo naprawdę fajny. Co tu jest jeszcze? Tu jest też taki pierścioneczek. Taki zwykły, prosty jakby, co nie?
Mhm. No i to są właśnie te punce bardzo stare, których nie mogę nigdzie znaleźć. Właśnie gdzieś kiedyś znalazłem w jakichś datach historycznych, ale w środku, wiesz, dużo puncy jest i
Gdzie są te punce? W którym miejscu? A, jest dużo punc, no.
jest, jest, no.
Czekajcie, ja się postaram wam pokazać te punce.
No i wygląda na dosyć stary, nie? To nie jest jakiś...
Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale ja zrobię w każdym bądź razie zdjęcie, jak tego, to najwyżej wrzucę zdjęcie jeszcze i jakby ktoś coś zauważył, bardzo proszę dać znać. Robert mówi, że zakończasz na dzisiaj? A, tu jeszcze zostawił. Powiedz mi, opowiedz ty mi o tym.
Wiesz co, kilka osób twierdziło, że to może być część od spinki od koszuli. No mi się wydawało, że to jest guzik, tak?
Robert, ale ty się trzęsiesz.
Ale kilka osób, kilka osób mi powiedziała, że to jest właśnie, może być część od spinki od mankietu. I tak, tu jest osiemnastokaratowe złoto, ta strona.
Fajna, no.
Druga strona jest platyna i jest mały diamencik.
Ale przepiękny.
Są punce, nie bicia platyny. No i też był sprawdzany u jubilera, że, że jest diamentem, także
Fajna, fajna sprawa, pokaż. Dzięki. No tutaj jak widzicie są punce, są bicia.
no jest platyna i
Tak, i są wybicia na platynę, na złoto. Fajny, fajny. Wiesz co, to wygląda jak taki, kurde, no, nowoczesny albo modernistyczny coś, guzik albo do mankietu, co nie?
wydaje mi się, że współczesny będzie z tego względu, że te punce są współczesne, nie? Nie są stare jakieś, tylko...
Aha, czyli jest możliwe, że ktoś, kto był naprawdę kasiasty, nosił sobie platynę z diamencikiem na guziczku, po prostu takie coś zgubił.
Dokładnie, dokładnie. I biegał sobie w garniturze po parku, bo guzik był znaleziony w parku.
Ta, Armanim, w Armanim se biegał.
Tak, dokładnie.
No, być może to jest taka historia rzeczywiście, no tego się naprawdę nie dowiemy. W każdym razie jedno jest pewne, że jest to w kolekcji u Roberta i na pewno już zostanie. Dziękuję. No to kochani, wjeżdżamy z prawdopodobnie ostatnim tematem w dniu dzisiejszym. Jest to guzikowo, czyli nasz angielski baton. Spójrzcie, to są guziki, które Robert wykopał na polach w Anglii. Mnóstwo różnego typu i różnego rodzaju guzików. Naprawdę, no kolekcja jest prześwietna, prześwietna, naprawdę. No i tutaj jest taki malutki ewenement, spójrzcie, bo Robert znalazł też na angielskiej ziemi guziczka polskiego. Z tego, co żeśmy się dowiedzieli, co Robert mi tu podesłał informację, jest to guzik wyprodukowany specjalnie dla dywizjonu, dla dywizjonów trzysta, nie wiadomo dokładnie którego, ale guzik został wyprodukowany w Anglii specjalnie dla polskich dywizjonów. Także no fajny, fajny. I powiem szczerze, jest w takiej kondycji, ciężki do tego. Porządny, masywny guzik, no to nie to co P R L-ki. Podejrzewam, że tutaj to guzik będzie długo, długo trzymał się w takim stanie. Przepiękny. Także słuchajcie, ja Was bardzo, bardzo gorąco żegnam w dniu dzisiejszym. Proszę o zostawienie jakiegoś lajka, suba, komentarza, jeśli Wam się kolekcja podobała. Robert, Żółwik, ty już tam nie grzeb dzisiaj. Żółwik, bardzo miło było być Twoim gościem normalnie i widzimy się w takim razie, słuchajcie kochani, w kolejnym odcinku.
Mi również.
Trzymajcie się bardzo cieplutko. Jeszcze raz Żółwik, Robert. Heja!
Hej.
Do zobaczenia.
No to kochani, starczy tych przyjemności. E, Ja wróciłem już do domku, e, szczęśliwy. Moje trzydniowe tournée obejrzeliście oczywiście w trzech odcinkach. E, Dla przypomnienia, e, było to Northampton, Derby, no i w dniu dzisiejszym odwiedziłem e, w Nottingham e, Roberta. E, Robert, gratuluję, naprawdę wspaniała kolekcja. Słuchajcie, jeśli Wam się podobało, to wiecie, co macie zrobić. Pstryknąć subka, zostawić jakiś komentarz, lajka, e, cokolwiek dla zasięgu. Ja Was bardzo, bardzo gorąco o to proszę. E, słuchajcie, ja z góry mogę Wam powiedzieć, że w dniu dzisiejszym jestem przeszczęśliwy, bo byłem na Tamizie i zobaczycie, co się stało. Wpadło złota, e, były trzy osoby, każda z nas znalazła złotą rzecz. E, niebywały, niesamowity dzień. Ja Was z góry już zapraszam na ten odcineczek. E, trzymajcie się bardzo cieplutko i widzę się z Wami już niedługo. Pa, pa!